Dzień dobry, przychodzę dzisiaj do Ciebie z dobrą nowiną. Właśnie napisałam książkę Okiem szeroko otwartym na zdrowie i jest to kontynuacja mojej pierwszej książki Przejrzyj na oczy. W pierwszej zajmowaliśmy się profilaktyką zdrowotną w chorobach oczu. Tutaj to spojrzenie jest szersze, holistyczne, dlatego że oczy to tylko fragment organizmu, ale wpływamy zarówno na niego, jak i na inne organy w podobny sposób. Zaprosiłam do napisania ze mną tej książki, a właściwie do udzielenia mi wywiadów kilka osób. I dzisiaj chciałabym Ci pokazać, co to za osoby, czego możesz oczekiwać, jeśli przeczytasz wywiady właśnie z nimi i dlaczego ich obecność była dla mnie tak ważna w tworzeniu tej książki. Przede wszystkim się przedstawię, bo być może nie wszyscy jeszcze mnie znają. Nazywam się Agata Plech, jestem specjalistą chorób oczu i na co dzień pracuję w Szpitalu Śląskim w Cieszynie, pełniąc, pełniąc funkcję ordynatora, ale także prowadzę Centrum Medyczne Beskid Med w Cieszynie. Od ponad dwóch lat zajmuję się również profilaktyką zdrowotną i być może spotkałeś się z moimi artykułami, z moimi materiałami na stronie Przejrzyj na oczy, a także w, na Facebooku czy na Instagramie o tym właśnie tytule. Tak więc tematy zdrowia i profilaktyki zdrowotnej są dla mnie niezwykle ważne i muszę Ci się tutaj przed Tobą przyznać, że wszystkie testuję na sobie. Tak, ale wróćmy do moich gości, do tych osób, które ze mną współtworzyły książkę, po to, żeby to spojrzenie na zdrowie było jak najszersze. Między innymi zajęłam się dietą i zaprosiłam do rozmowy panią Żanetę Geltz, która jest redaktorką naczelną, a także wydawcą magazynu Hipoalergiczny, która prowadzi plebiscyt i galę Organic Life, gdzie zaprasza osoby, które pracują, które tworzą, produkują żywność, ale także inne środki w nurcie ekologicznym, takim prawdziwie ekologicznym, certyfikowanym. I pani Żaneta udzieliła mi wywiadu Przejrzyj swój talerz, w którym dzieli się swoją wiedzą i swoim podejściem do tego, co w naszym żywieniu nam służy, a co niekoniecznie. I było to dla mnie bardzo odkrywcze, bo musiałam się y, zmierzyć z własnym myśleniem na temat ekologii, na temat etyki w produkcji żywności i przejrzeć swój talerz. I tak naprawdę przejrzeć swój talerz. Mam nadzieję, że ta rozmowa będzie dla Ciebie bardzo ciekawa i serdecznie zapraszam do jej przeczytania. Drugą osobą, którą, z którą masz okazję przeczytać w książce Okiem szeroko otwartym na zdrowie, jest Maria Nowak-Szabat, która zajmuje się ajurwedą, która prowadzi kursy dotyczące ajurwedy i różnych jej aspektów, także zdrowia psychicznego, w chorobach tarczycy.
i u której ja osobiście skończyłam pierwszą część szkoły ajurwedy i Marysia udzieliła mi wywiadu na temat tego, czego człowiek zachodu może nauczyć się od ajurwedy. I znajdziesz w tym wywiadzie wiele ważnych myśli. Dla mnie taką mm, najbardziej ciekawą było to, właściwie świadomość tego, że tak naprawdę różnimy się tylko językiem, że medycyna klasyczna, którą ja uprawiam i prezentuję, i to podejście ajurwedyjskie, jeśli się połączy, to mówią o, o tym samym, o dobrostanie zarówno tym fizycznym, jak i psychicznym, jak i społecznym, a dla ajurwedy także duchowym, które możemy znaleźć w swoim życiu, jeśli stosujemy się do zasad, które, które ta właśnie nauka wprowadza. Tak więc zapraszam serdecznie. Marysia mówi wiele ciekawych rzeczy i mam nadzieję, że jej wskazówki w takim życiu człowieka Zachodu znajdą swoje zastosowanie. Trzecią osobą, której, z którą możesz się spotkać na łamach książki, jest Barbara Salachna, optometrystka, optyk, z którą na co dzień pracuję w Centrum Medycznym Beskid Med i która jest ogromnym wsparciem dla mnie jako okulisty, ale przede wszystkim dla pacjentów, gdyż wiele procedur wykonuje po prostu sama. To od niej zależy, jak wygląda badanie optometryczne, jak wyglądają ćwiczenia wzroku u najmłodszych. I z nią porozmawiałam na temat tego, co dzieje się ze wzrokiem w obecnych czasach, jaki ona ze swojej perspektywy widzi udział obecnego stylu życia i pracy zdalnej, nauki zdalnej, ale także budzącej się świadomości i odpowiedzialności osób, rodziców za swoje dzieci, ale także za swoje zdrowie, za zdrowie swoich bliskich. I myślę, że znajdziesz tutaj coś ciekawego również dla siebie. Nowym wyzwaniem dla zdrowia jest także to dotyczące narządu ruchu. Na temat tego, co zrobiliśmy swoją, swojemu narządowi ruchu, rozmawiam z fizjoterapeutką doktor Joanną Stodolną-Tukendorf, która przyjrzała się temu, jak zmieniło się nasz, nasz układ ruchu, nasza mięśniówka, w związku z tym, że coraz więcej czasu spędzamy w domach, nie ruszając się, nie dbając o to, żeby sprawność fizyczna była na jak najlepszym poziomie. I nie opowiem Ci wszystkiego, bo zachęcam Cię do przeczytania tego wywiadu, natomiast ja po jego mm, przeczytaniu natychmiast kupiłam sobie poduszkę, która jest niestabilnym podłożem, po to, by ćwiczyć moje mięśnie głębokie kręgosłupa i przyznam, że od tego czasu kręgosłup po prostu mnie nie boli. Więc jeżeli chcesz uzyskać więcej rad, które dała Joasia, po prostu przeczytaj wywiad, jakiego udzieliła mi na łamach książki. Kolejną osobą jest psycholog Agnieszka Czajkowska-Wendorf, która zajmuje się zdrowiem psychicznym i która Przyjrzała się zmianom dotyczącym zdrowia psychicznego, które dzieją się właśnie teraz na naszych oczach w obliczu trwającej już ponad dwa lata pandemii koronawirusa i która dała swoje rady dotyczące tego, jak sami możemy wpływ, wpłynąć na poprawę tego zdrowia psychicznego. Tak więc ja osobiście sama czuję, że po dwóch latach takiego przewlekłego stresu i niepewności muszę sobie pomóc w niektórych momentach i stosuję się do rad, które, których udzieliła mi Agnieszka. Kolejnego wywiadu na łamach książki udzieliła mi Krystyna Kornas, która zajmuje się odpornością psychiczną i stresem, a właściwie uczy technik radzenia sobie ze stresem. Nie będę Wam zdradzała wszystkiego, o czym powiedziała Krystyna, natomiast powiem tylko, że najczęściej mamy takie podejście, że stres zagraża nam absolutnie fizycznie i jest to pewien atawizm, bo stres służył atakowi lub obronie przed sytuacją, w której byliśmy zagrożeni. A w chwili obecnej większość stresu, jakiego doznajemy, to jest stres, który nie zagraża nam fizycznie, który nie ma takiej mocy, który jest stresem przewlekłym i potrafimy sobie z nim poradzić w zupełnie inny sposób. Tego uczy Krysia. Ostatnią rozmową, jaką przeprowadziłam, jest ta z Elżbietą Dudzińską, która uczy tego, jak oddychać, a właściwie uświadamia to, w jaki sposób prawidłowe oddychanie wpływa na naszą odporność. Myślę, że w czasach kryzysu zdrowia, jaki właśnie obserwujemy i, i tego ogromnego stresu, i tego zmagania się z różnymi problemami, także oddechowymi, świadomość i nauka i wyćwiczenie w sobie prawidłowego oddechu może nam bardzo pomóc, bez względu na, na warunki, w jakich się znajdziemy i sytuację zdrowotną, w jakiej jesteśmy. Tak więc zachęcam do przeczytania wywiadu z Elżbietą Dudzińską, która jest lekarzem medycyny integralnej i skończyła studia w tym kierunku, więc jej przemyślenia, jej dane, jej wyniki, którymi się dzieli na łamach tego wywiadu, są niezwykle interesujące i poparte nauką. Mam nadzieję, że przeczytanie książki, która poświęcona jest profilaktyce zdrowotnej, która nie dotyczy tylko chorób oczu, która patrzy na cały organizm całościowo, holistycznie i pod względem wielu aspektów pomoże Ci zachować Twoje zdrowie w jak najlepszej formie, zapewnić Ci dobrostan na każdym poziomie fizycznym, psychicznym, ale także społecznym i po prostu będzie Ci służyła przez najbliższe dni i lata.